Czy to jest mój koniec? Może pora odejść, zmora mnie dopada, dalej tak nie mogę. Nie chcę się już żalić, życie to zawalić, ale co ja mogę bez tego demona, który był tu zawsze, niczym te bandaże. Pora już spasować, zapakuj bagaże. Nie chcę się już żegnać, ale chyba muszę. Kuszę wciąż demony, nie chcę z nimi przegrać. Wrócę do was kiedyś, na pewno silniejszy. Nie pozwolę nigdy, byś o mnie zapomniał. Chcę, byś tu mnie ujrzał w trochę lepszym świetle. Znikam w tej mgle, by złapać oddech. Stale gnam tam, gdzie znajdę swoje miejsce. Nie chcę się już bać, nie dla mnie droga w strachu. Idę twardo przez to życie od wielu lat. Twój strach ja czuję i widzę, czego pragniesz. Chodź ze mną, gwarantuję, że nie pożałujesz. Bo mimo wszystko dobrze znam swój cel. Trzymam w garści życia swego losu. Przecież dobrze nie ma mnie na dnie. Jego boli, to doskonale wie. Teraz popatrz, znowu wracam, miałem w dupie tych krytyków. Dla mnie liczy się szacunek, a nie jakieś tam pieniądze. Możesz się tu chwalić, że masz tą stówę, ale dla mnie to są drobne, bo przyjaźni tu nie kupisz, na nią musisz zapracować, gdyby coś się stało. Wiem, na kogo mogę liczyć, gdybym znalazł się tu w biedzie. Lecz już stawiam pewnie kroki, by mój brat nie musiał już tu cierpieć. Dobrze jest, ziomeczku, wiedzieć, że mam ciężki ten charakter i niełatwo mnie jest rozkryć. Jeśli serio chcesz coś wiedzieć, musisz serio się natrudzić. Musisz serio się natrudzić. Czy to jest mój koniec? Może pora odejść, zmora mnie dopada, dalej tak nie mogę, nie chcę się już żalić, życie to zawalić. Ale co ja mogę bez tego demona, który był tu zawsze, niczym te bandaże. O, pora już spasować, zapakuj bagaże. Nie chcę się już żegnać, ale chyba muszę. Kuszę wciąż demony, nie chcę z nimi przegrać. Wrócę do was kiedyś, na pewno silniejszy. Wrócę kiedyś do was, na pewno silniejszy. O.